Zobaczcie, co udało mi się zrobić na drzemce Olgi. Spoiler alert, będziemy farbować włosy i sadzić kwiatki na balkonie. Tak jak Wam już kiedyś opowiadałam, Olga teraz przesypia wszystkie drzemki w łóżeczku, co jest dla mnie niesamowitym ułatwieniem dnia, ponieważ w końcu mogę coś zrobić dla siebie i zawsze czekam na te dwie drzemki i jest to dla mnie bardzo fajny czas, bo mogę zregenerować myśli i w końcu porobić coś, co lubię. I tutaj widzicie już, jak właśnie nałożyłam sobie farbę na włosy. Mi zazwyczaj farba wychodzi bardzo ruda albo bardzo ciemna. Zobaczycie na końcu efekt, jak tym razem się udało. Wybrałam kolor naturalny beż, tak to się nazywało. Gdy nałożyłam farbę na włosy, to z okazji tego, że było całkiem ciepło i nie bałam się, że się przeziębię, siedząc w okolicach balkonu, postanowiłam przesadzić kwiatki. Kupiłam dzisiaj rano sadzonki bratków, których nie mogłam kupić wcześniej, ponieważ siedziałam z Olgą w domu. Dzisiaj mogłam się wyrwać i całe szczęście kupiłam pięknych 6 sadzonek. Do każdej doniczki trafiły dwie sadzonki. Mam dwa razy niebieskie bratki i 4 razy żółte bratki. Ja uwielbiam przesadzanie kwiatków, mnie to bardzo relaksuje. Olga zdecydowanie nie zwraca jeszcze uwagi na kwiatki, ale to posądzę, że dlatego, że jej po prostu nie wypuszczam na balkon. Sądzę, żeby mi wszystko pourywała i po prostu bawiła się w ziemi, bo już miała takie zapędy przy moich kwiatkach domowych. Uwielbiam ukwiecony balkon. Będzie oczywiście potem zmiana wystroju, gdy bratki już zaczną przekwitać i wtedy na moim balkonie zagoszczą surfinie i thunbergie, bo to są moje absolutnie ulubione kwiaty. I tu już widzicie, jak włosy wyglądają po nałożeniu farby i wysuszeniu. Tym razem nie wyszły rude i nie wyszły za ciemne, także jestem bardzo zadowolona. Co wy sądzicie? Ja już nie mogłam na siebie patrzeć na tych wszystkich filmikach, gdzie był strasznie widoczny odrost i chodziło mi o to, żeby go po prostu przykryć, co nie zmienia faktu, że do fryzjera wybrać się zdecydowanie muszę.